Lista nr 27 to Komitet Wyborczy Forum Obywateli Rybnika, miasta 27 dzielnic i wielu nierozwiązanych problemów.
Na zakończenie kampanii chciałbym przedstawić ideę Funduszu Przyszłości, czyli takiego rozwiązania, jak funkcjonuje na przykład w Norwegii. Miasto Rybnik buduje swój budżet, sprzedając grunty, sprzedając kamienice w centrum i te pieniądze są konsumowane na bieżące wydatki miasta, na tu i teraz. A ja bym chciał, żeby one zostawały, żeby 10% tej kwoty zostało na koncie i służyło następnym rządzącym tym miastem.
Od paru lat pracuję z dziećmi i jest to moja największa pasja. Miałam takie marzenie, żeby w Rybniku powstało coś dla dzieci naprawdę na wysokim poziomie. Marzy mi się, a w zasadzie nie jest już to w fazie marzeń, a w fazie realizacji, Uniwersytet Dziecięcy dla Dzieci. Udało mi się tutaj w FOR spotkać ludzi, którzy mnie w tym i wspierają, i zarażają swoim optymizmem do działania, także mam nadzieję, że moje plany zostaną zrealizowane.
Chcę, żeby miasto Rybnik było perspektywicznym miejscem dla ludzi kończących studia. By Rybnik oznaczało bezpieczne miejsce dla założenia rodziny.
Mam trzy pomysły na aktywizację seniorów w mieście Rybniku. Pierwszy pomysł to przywrócenie zniżek w komunikacji miejskiej. Drugi pomysł to korzystanie z dóbr kultury. Wiązałoby się to z dopłatą przez Urząd Miasta. I trzeci pomysł to urządzenie, zorganizowanie klubów osiedlowych dla seniorów.
Powinien powstać prawdziwy plan rozwoju sportu dzieci. Do tego potrzebni są nauczyciele WF-u, ich aktywne uczestnictwo w tworzeniu tego programu. To chciałbym osiągnąć i to jest moim marzeniem. Myślę, ziszczalnym.
Kiedy znajdę się już w Radzie Miasta, chcę przede wszystkim poruszyć sprawy, które nurtują przedsiębiorców rybnickich. Chcę, żeby wreszcie zostały uregulowane sprawy wjazdu na rynek. Nie możemy być traktowani jak piąte koło uwozu. Chcemy, żeby nas szanowano za naszą pracę, za to, że dajemy miejsca pracy ludziom, którzy mieszkają w Rybniku. Nie jesteśmy kimś gorszym, nie możemy być ciągle nazywani prywaciarzami. My jesteśmy ludźmi, którzy starają się w tym mieście jak najbardziej. Chcę również myśleć i pracować dla dzielnic, bo dzielnice są zaniedbane. Istnieje tylko centrum, natomiast nie ma zupełnie pomysłu na takie dzielnice jak Zamysłów, jak Zebrzydowice, jak właśnie osiedle. Tam trzeba włożyć dużo pracy. Mam nadzieję, że takich osób jak ja będzie więcej w Urzędzie Miasta i będziemy mogli naszą aktywnością zdziałać jeszcze więcej.
Forum Obywateli Rybnika to grupa ludzi, którzy wierzą w Rybnik, a przede wszystkim wierzą w Rybniczan. Wierzymy, jesteśmy przekonani, że to miejsce może być przyjazne i to dla każdej grupy społecznej. Wiemy, wierzymy, że w tym miejscu może dobrze żyć się niepełnosprawnym i osobom starszym. Wiemy, że to może być miejsce przyjazne lokalnemu biznesowi, który miasto będzie wspierało, a nie utrudniało mu funkcjonowanie. Wierzymy, że z Rybnika młodzi, wykształceni ludzie nie będą musieli wyjeżdżać w poszukiwaniu lepszych miejsc do życia. Wierzymy, że będą mogli tutaj zostać i pracować, a przede wszystkim cieszyć się tym, że są rybniczaninami. Szanowni Państwo, poszukujemy uśmiechniętych rybniczan. Poszukujemy energii do wspólnego funkcjonowania. Poszukujemy zapału do tego, aby wspólnie budować Rybnik. Szanowni Państwo, za nami trudny okres wyborczy. Staraliśmy się w trakcie kampanii przekazać główne myśli i założenia Forum Obywateli Rybnika. Jesteśmy przekonani, że zainspirowały niektórych z Państwa.
Startuję po to, żeby w Rybniku powstało centrum humanistyczne, żeby przyjeżdżali turyści, żeby przyjeżdżała młodzież z innych miast, z innych państw i żeby to miasto było otwarte na ludzi z zewnątrz.
Forum Obywateli Rybnika i ja jako kandydat na prezydenta zdecydowaliśmy się na prowadzenie kampanii w sposób nowoczesny, czyli polegający na wychodzeniu do ludzi. Zamiast kolejnych billboardów i plakatów wiszących na tekturkach na każdych słupach, postanowiliśmy być aktywni, rozmawiać z mieszkańcami i postanowiliśmy pokazać, że polityka nie musi być smutna i szara.
16 listopada możesz zmienić swoje miasto. Zagłosuj na Komitet Wyborczy Forum Obywateli Rybnika. Możesz nam zaufać.
Zapraszam na wybory. 16 listopada spotkajmy się przy urnach.